W jaki sposób azbest jest szkodliwy i czy jest szkodliwy i czy to prawda? Nie.
Najbardziej to od papy daje, nie? Jak się na dachu robi, jak się kładzi dachówkę, to od papy jak zajebie, to osiem godzin człowieku i jesteś jakbyś z Cypru wrócił. To ja tak nie będę robił, bo to trzeba położyć wszystko, kurwa. Słońce daje jak skurczyn. Papę trzeba zedrzeć. Nie wiem, co tu położyć.
Ej, Dawidzie, ile to jeszcze potrwa?
Na oko my myśleliśmy z tydzień, ale przy tym, co tu widzę, to z dwa. Bo to trzeba, panie Kubie, panie Kubo, to trzeba wszystko ściągnąć. Wszystko. No i my by my to azbestem wyłożyli.
No i my by my to azbestem wyłożyli.
Bo to najlepsze było, to p***. Znawcy gadają, że to kurwa azbestem nie, bo to coś tam nowotwór. Nie ma szans, azbest jak pani pokryjesz, to kurwa nic ci się nie wedrze. No.
Nie usuwaj azbestu. Zadzwoń po fachowców. Postępuj rozważnie.
My by my to azbestem wyłożyli.